Dzień dobry. Omówię dzisiaj dla Was zadanie pomieszane liczby z Akademii Programowania UMCS. Zadanie polega na tym, żeby dla zadanego ciągu cyfr stwierdzić, czy z takich cyfr możemy utworzyć liczbę pomieszaną. No, czyli taką, w której sąsiadujące cyfry różnią się od siebie co najwyżej o 1. Napisałam tutaj dwa przykłady liczb. Pierwsza liczba 3, 2, 2, 1, 2, 3 jest liczbą pomieszaną, ponieważ między 3, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 2 i 2, 3 różnica jest co najwyżej 1. W drugim przypadku 3, 2, 2, 4, 5, pomiędzy 2 i 4 mamy przerwę, tak? Czyli ta różnica jest większa. Nasze zadanie składa się z pewnej liczby przypadków testowych i w przypadku testowym mamy podaną liczbę takich cyfr, no i ciąg cyfr. Tutaj wypisany jest ciąg, który znajduje się w pierwszym przypadku testowym w zadaniu. Najprostszym sposobem na to, żeby spróbować utworzyć liczbę pomieszaną, jest posortowanie tego naszego ciągu wejściowego malejąco. No i tutaj, jeżeli utworzymy z tych cyfr liczbę po posortowaniu ich malejąco, dostaniemy 6, 5, 5, 4, 3, 3. No i jest to liczba pomieszana. Jeśli tak utworzona liczba nie spełnia naszego kryterium, no to znaczy, że z tego ciągu nie da się utworzyć liczby pomieszanej. Trzeba tu tylko zwrócić uwagę na pewną sytuację szczególną, to znaczy wtedy, kiedy cały nasz ciąg składa się z zer. Jeżeli nasz ciąg ma długość 1, czyli składa się z jednego zera, no to oczywiście możemy utworzyć taką liczbę, ale jeżeli nasz ciąg składa się z więcej niż jednego zera i są tam tylko zera, no to takiej liczby nie możemy utworzyć. Można też zauważyć, że taką liczbę da się utworzyć, jeżeli wśród cyfr dla każdej zawsze można znaleźć przynajmniej jedną taką, która różni się od niej maksymalnie o 1. Inaczej. Oznaczmy sobie minimalną wartość, która znajduje się w ciągu jako A i maksymalną wartość, która znajduje się w ciągu jako B. Jeżeli w tym ciągu występują wszystkie możliwe cyfry w zakresie od A do B, to znaczy, że uda się utworzyć liczbę pomieszaną.
Oznacza to też, że tak naprawdę my nie musimy wykonywać sortowania na tym naszym ciągu, bo wystarczy, że zliczymy sobie wystąpienia każdej z cyfr lub po prostu odnotujemy fakt, że taka cyfra wystąpiła. Zadanie to możemy rozwiązać, wykorzystując do tego 10-elementową tablicę. No w taki sposób, że indeks tej tablicy będzie odpowiadał kolejnym cyfrom. Spójrzmy na przykład, który zapisałam. Jeżeli będziemy czytać ten nasz ciąg od początku do końca i zliczać sobie wystąpienia każdej z tych wartości w zadanej tablicy, no to dla tego przykładu dostaniemy następujące informacje, że wartość 2 występuje dwa razy, wartość 3 dwa razy, wartość 4 jeden raz, wartość 5 występuje 3 razy i 6 dwa razy. To, co możemy tutaj zauważyć, no to fakt, że pomiędzy indeksami 2 i 6 występują niezerowe wartości. Co więcej, każda z tych komórek jest niezerowa, a to oznacza, że z takich cyfr możemy utworzyć liczbę pomieszaną. Natomiast w przykładzie poniższym niezerowe wartości występują w zakresie od 2 do 7, ale zauważmy, że nie wszystkie z nich są większe niż 0. Pod komórką numer 5 mamy wartość 0 i to oznacza, że z takiego ciągu nie będziemy mogli utworzyć liczby pomieszanej. W takim wypadku zadanie tak naprawdę sprowadza się do tego, żeby wyszukać taki zakres cyfr, dla których występują jedynie niezerowe wartości w tak przygotowanej tablicy. Pamiętajmy oczywiście o tym, żeby prawidłowo obsłużyć zera w ciągu. Dodatkowo warto zauważyć, że tak naprawdę podczas szukania rozwiązania nie potrzebujemy mieć ciągłego dostępu do wszystkich elementów tego ciągu wejściowego, więc tak naprawdę już na etapie wczytywania danych możemy zliczać te dostępne cyfry, a to oznacza, że nie musimy tego całego ciągu w ogóle przechowywać w pamięci. Mam nadzieję, że z tymi wskazówkami uda się Państwu zrobić to zadanie. Życzę powodzenia. Dziękuję za uwagę.